Skrzynia biegów w Ursusie C-330M, czyli modernizowanym. Awarii uległo te koło zębate. Jak widać, zdarte jest. A uszkodzenie prawdopodobnie spowodowane zostało o tym trybem tutaj z dołu. Jeżeli dobrze rozumuję, to ten tryb nazywa się koło zębate stałego zazębienia. I jak widać, one tutaj sobie, on sobie tutaj lata. Te koło zębate. No, a to temu, że w tych modelach niestety to jest wada fabryczna po modernizacji. Tu jest, nie wiem, czy będzie widać na tym filmiku. O tu pomiędzy trybami jest nakrętka. Ta nakrętka, o właśnie, widać, ja śrubokrętem ją leciutko, zaraz, gdzie ona jest, tu. Leciutko pokręcam. Po prostu się odkręciła i tryb zaczął sobie swobodnie tutaj latać i siać spustoszenie. No niestety, trzeba całą skrzynię rozbierać, bo tutaj poszły opiłki, to wszystko.